Panowie, jest dobra wiadomość. Dostaliśmy propozycję zagrania w reklamie.
Ja jako aktor czuję wewnętrzny opór.
A kredyt?
Ah. Dobra.
Co mam zagrać?
Zagramy butelkę oranżady.
No i dobra. Ja jestem na takim etapie kariery, że za pieniądze zrobię wszystko.
I już mi się podobasz. Samą butelkę zagra osoba, która jest zgrabna, proporcjonalna, ładnie się prezentuje, jest czysta i zwraca na siebie uwagę. Czyli ja. Poza tym żaden z was nie zna się na etykiecie.
No to nie widziała słońca.
A my co mamy zagrać?
Dobre pytanie. Michał zagra korek.
A ja?
No właśnie ty zagrasz korek.
A dlaczego?
Bo z całej naszej trójki jesteś najbardziej zakręcony.
Ja korek. Czyli jak mam grać korek?
A jak się gra korek? Siedzisz na mnie, czyli na butelce, kręcisz się dookoła i syczysz.
Jak wąż.
Jak korek.
Czyli jaki tekst mam?
No ale śmieszniej.
Ale nie za śmiesznie, bo puentą całego numeru jest Waldek.
Zatkała kakao?
Nie kakao, korek. Ja korek.
A ja co mam robić?
Ty zagrasz bąbel.
Bąbel.
A co niewyraźnie powiedziałem? Bąbel. Obsadzałem po warunkach.
To bąbel to super rola jest. Jak dobrze zagrasz, to może cię zauważą producenci na przykład maści na oparzenia.
No jak ja mam zagrać bąbel?
No a jak się gra bąbel? Leżysz na ziemi i zaczynasz pełzać. Bez pomocy rąk ani nóg. Poruszasz się tylko za pomocą ruchów nosa,
Mhm. A po co?
żeby podprowadzić pod puentę numeru. Butelka stoi, prezentuje się bardzo ładnie. Korek kręci się, syczy i spada na ziemię, po której pełznie kto? Bąbel.
I co wtedy?
No i wtedy pojawia się głos lektora. Oranżada Hellena, pij, aż ci bąbel nosem pójdzie.
I ty to wymyśliłeś.
Nie ja.
A kto?
Taki Robert z Puław.
O! Co za zbieg okoliczności.
Jaki zbieg okoliczności?
No, Robert z Puław, a ja korek.
Chodźmy za górkę.
A po co?
A po co to się judoczki na macie?
A ja korek.